Początek. Dobra, przeznaczone dla dzieci. Tak. Mogę tego nie wybierać. Bo jest nieprzeznaczone.
Okej, wyrzuciło live'a, ale już jesteśmy. Nie wiem, czy powinienem tak powiedzieć.
Dobra, nie muszę mieć miniaturki.
No, nie musisz.
<laughs> A, idealna miniatura. <laughs> Dobra, to jest idealna miniaturka.
Dobra, tu jesteś, słodziaku.
Patrz. Patrz. Idealna miniaturka.
Wiesz co, wiesz, że ja teraz nie mogę patrzeć, bo na jednym ekranie mam grę, a na drugim mam czat.
Nie, tu mam lepszą.
Takie są minusy streamowania.
To jest druga lepsza. Lepsza. O, tam są ta miniaturka.
Dobra. Ty mi lepiej nie ranuj tutaj. Ty mi lepiej tego Secret Neighbora nie...
Dobra, dam sobie Minecrafta miniaturkę.
<laughs>
Okej. Dalej.
O hej! Mam nadzieję, że ten typek jakby nie wyszedł albo coś.
Widoczność. Publiczne.
Adam, odpaliłeś już sekreta?
Kiedy się zacznie live? Za godzinę. Za godzinę się mój live.
Odpaliłeś sekreta?
Nie, bo teraz widać moją premierę.
Czy odpaliłeś Secret Neighbor?
Tak.
To dołącz na serwer o nazwie Polska.
Nie.
Dziękuję. Nie wiem, czy ten typek będzie, ten Olisek chyba, czy będzie chciał dołączyć, czy nie. Ale niech będzie tam ready.
Bądź ready. Christos Tula.
Ale wiesz, że on może być nie z Polski.
Can you be ready?
No, to F.
To F, no niestety.
Ej, wiesz co, historyjkę sobie zrobimy, bo why not?
A ktoś ogląda?
Była ta jedna osoba, ale teraz już nie wiem.
Halo? Czy ktoś ogląda streama?
Twojego nie mam pojęcia.
Oj. Ciekawe, kto jest neighborem.
Chyba robimy historyjkę, pamiętaj.
Tak. Ale jaką?
A ty nie nagrywasz u mnie, więc XD.
Nie nagrywam.
Czemu? Dobra. Zamykaj te drzwi, bo będę pukał.
Bo zaplanowałam.
Puk! Puk! Dzień dobry! Zbieram na cele charytatywne. Otwierać.
Halo? Jest tam pan? Panie sąsiedzie. O!
Halo? Witam.
Dzień dobry. Zbieram na charytatywne cele na pieski i kotki.
No. O, to dobra.
Ma pan może jakieś fundusze do rozdania na takie rzeczy?
No, mam. Za chwilę będę.
A, no dobrze, to poczekam. Kurczaczki, no. W końcu ktoś chociaż coś da. O. Co?
Masz?
Czemu pan mi dał telewizor?
A.
Dziękuję.
Bo bardzo, bardzo lubię wspierać cele charytatywne. Macie tutaj Gucci latarkę. Okej.
Gucci latarka.
Tutaj masz, nie wiem, masz kwiatki.
OMG.
Tutaj masz. O, tutaj 1000 złotych kosztują te kwiatki. O, tutaj ci mogę dać kolejne kwiatki. Masz tutaj wszystko. O, masz nawet tutaj jedzenie. Masz pomidory dla dzieci. Masz dużo pomidorów. Masz tutaj doniczkę. Normalnie masz jeszcze krzesło. Każdy tam mógł usiąść. Usiąść.
Pieski mają siadać?
Masz jeszcze dynię na Halloween?
Pan zwariował? Może pan pójdzie do pokoju swojego synka?
Nie.
Czemu?
Wolę o nim nie wspominać.
Minecraft speedrun. Tu, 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 tu.
O nie. Czy ty otworzysz jakieś drzwi moje?
Nie, na pewno nie te do piwnicy.
Okej. To dobrze.
I wcale nie jestem u pana w domu i go Ojejku, to nie ja.
O ty! Ha! Co teraz zrobisz?
Ucieknę. Spierdzielaj.
Nie. Już. Już mi nie uciekniesz. Chodź tu.
Get trolled kid, byłem za drzwiami. Szybko do piwnicy.
Nie. Nie zdołasz.
Robię diskotekę. Disco dla piesków. Okej, uciekam.
Gdzie jesteś?
Wcale nie jestem w piwnicy.
O, ok.
Dzień dobry.
Cześć.
Pogadajmy o Bogu może, co?
Dzień dobry.
Może pan zaśpiewać jakąś piosenkę o Bogu?
Nie trzeba.
Wie pan, znam taką jedną bardzo fajną.
Nie. A może tak zrobię ci?
Święty kocha Boga! A.